Fraga ty mu zabrałeś. Kurestwo mi moje bije! Słyszałeś od razu.
Ty, ale zobaczcie, jak równo żeśmy jebli. <laughs> Ty, ale zobaczcie, jak równo żeśmy... Ten silnik troszeczkę dał, ten maksymalny, ale troszeczkę.
No ci powiem, że tutaj nawet coś jakieś wygrane się robi.
<laughs> Ja ci powiem, kto ci zajebał.
Chlebek.
<laughs> Bułeczka.
A ci jajko...
Kurwa, zostało mi cztery i pół miliona, pan. O, ja pierdolę. Tu nawet nie mam co zrobić, bo się utopić nie mogę, kurwa. Ja mam misję na zrobienie trzy fragi. Spadło mi. Wczoraj miałem tysiąc trzysta piętnaście.
Mi stoi w miejscu, wyjebane ma na mnie ta bułęka. Dobra, ja mam misję, że muszę gąsienicę walić. A wybicie po gąsienicy.
Ja muszę trzy fragi jebnąć.
Patrz, patrz, kiedy zostanę ban, jak mi teraz zajebie jeszcze raz. No nie, jak ci zajebie, jak ci zajebie bana, gąskę ci zrobię, Ajko, patrz.
Nie wiem.
Gąskę masz. Do, dostanę bana? Patrz. Się nie skoczę. No to weź się ten... Ty, ja pojadę tędy. Co tu będzie, jak tędy pojadę?
Czyli od nich się nic nie świeci jeszcze.
Ja tu już w połowie jestem. Podgłosili sobie to? Na, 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 na.
Kruku tam misja trzeciego miałeś?
No. I pomarańcz mi wyjebał i to mnie wkurwił. Ty, bo pomarańcz mi porobi.
Witam, witam, po przerwie.
Pomóc ci?
Tak, tak, tak.
Nie.
O, chętnie, chętnie.
Ale ja już nic nie mam.
Ja strasznie tej mapy nie rozumiem. E pięćdziesiąt wyjechał, E pięćdziesiąt wyjechał.
A ja swój damage zrobiłem.
Gąski, gąski! Popraw mu ktoś gąski, to go wydoimy. Halo? Aha. O kurde.
Ja pierdolę, mam sześćdziesiąt hapsa.
Ale mi małszem nie wsadził.
Tam będę coś tam robić, kurwa?
osiemset damage'u zrobiłem całe.
A, to dobrze.
No to po, potężny wynik. No strzelaj. Aha, z burzaku strzela. A mieli golda usunąć, nie? Coś było, że gold będzie wycofywany.
Było.
Nie, że usuwany, nerfiony ma być.
Usuwany. No, znerfiony. <laughs> To w sumie... Tu przebije? Ja pierdolę, kto? To trzynastka na polu. Wychylisz? No wychyl, ziomeczku. No. No jedź. Nie no, w takim tempie to ja żadnego medalu nie wbiję.
O kurwa, W Z została. Czerwona, pomarańczowa, ja pierdolę.
Dobra, zobaczmy. Osiem. Osiem i nie, nie. A idźcie do chuja z tym małszenem zjebanym. Kurwa, z golda w bok nie mogę przebić, kurestwo pierdolone. Ja pierdolę. A ten nie wyjedzie.
No bo jadę do przodu, bo chuj.
Powiem, że to jest jedna z lepszych bitew dnia dzisiejszego moja na tym czołgu.
Ile zrobiłeś? Dwa tysiące?
tysiąc osiemset.
<laughs> O, to jest. Dwa magazynki.
Ale zobacz, będę że wygrane, nie? Zobacz, jak...
Benny, bij sobie, ja, ja dam ci zrobić.
Nie, skończyło mi się ten. Skończył mi się właśnie gold.
Chyba, że się ja... Zobacz na Ajka. Ajko gra jak kurwa snajper, nie wiem po co, ale tak gra.
No idź fuj, bez silnika, jadę jak debil, Mauszena osiem razy nie przebiłem. tysiąc dwieście zrobiłem. Ja nie mogę tym czołgiem grać. Fuj mi się nie podoba, ja chcę meda, meda. No patrz, Mauschen mi tyłem ucieka, ja przodem, on tyłem mi ucieka. Skurwysynu, zostań. Chodź kurwo. Jebany. <laughs> Jeszcze jeden hit, będę zadowolony. No już nie. Kurwa, mać tysiąc pięćset. Dobra, bo przez telefon rozmawiałem, to się nie liczy. No teraz w sumie to non-stop miastowe mapy losuję. No teraz nie wiem, ile jest miastowych map, ale z dziesięć, z dwadzieścia? To może dychą chodź, Benny raz, no. Benny coś mówił o dziesiątkach w kruku.
Boję się se, se, se statystyk popsuć.
I tak ci spadną.
Nie wiem, wybierajcie, mnie to mam w dupie.
Kurwa, to nie wiem, ja tym lywem to się za, zamęczę.
No to bierz co innego, Jezu, musisz misję robić?
Nie mam racji z innej tej rodzaju.
To musi być ciężki, co ty masz tam zrobić?
To musi być blok. Wiesz, co to jest blok?
No dobra, ale to co musisz zrobić? Fragi?
Nie. Bohaterowie bitwy.
No ale to nie masz kurwa innych Niemców i Japończyków?
Nie mam.
Ósmego tieru?
Ale nie musi tylko bohaterów bitwy, no muszę już, nie wiem, zrobić, nie wiem, kurwa, snajpera i szczęściarza na przykład.
O, snajpera postaram się zrobić. Ile to trzeba? Strzałów? No, tutaj mogę zrobić. A.
Powiem ci, że też się męczyłem na tą misję, ja pier...
Isu, Isu, fajnie.
Mów, co chcesz? No mów, co chcesz. No powiedz.
Zjebana mapa, bo na lewo nie pojadę, bo te I S U będą kurwa snajpiły w Plutonie jeden. Na pewno się kurestwo z tyłu ustawi. Czy ja dojadę tutaj? No muszę ja na środek jechać. Jak chcę zrobić wynik, to muszę tu jechać. Muszę sobie podgłośnić bota, bo mam cicho strasznie. Dobra, i Glide na lewo pojechał. Dużo czołgów tam jedzie. Kurwa, nie wycelowałem. Jedzie? Jedzie dalej. Kurwa, Ebropt, <laughs> ja pierdolę. Żeby Ebroptem pojechać tam, gdzie jedzie, nie, to naprawdę trzeba mieć pięćset W N, jak on.
E, czemu ja tu sam jestem?
No bo tam się nie jeździ.
Weź mnie w kurwie, na ruskim się tu nie jeździ, no. Chodźcie tutaj.
No stój. <laughs> Benny, uważaj. Stój tam.
Bijcie go!
Dobra. Biję go. <laughs> Uuu, dingnął się. Progetto dingający. Super. Zajebiście bawię się, kurwa. Jeszcze nie dojechałem do bitwy. A pierdolę, dwie minuty, takie, takie granie ciężkie.
Ale że się zdupili tą stronę.
Co cię, Benny, uderzyło?
Yy, Suka i Pantera.
Jedzie to jebaństwo.
Ja pierdolę. No pomożecie mi?
No chłop ma pięćset W N, a ja go nie mogę. Czekaj, dobiję, trzy sekundy.
Człowieku, mam wszystko rozjebane. Masz panterę, patrzcie, pokażę wam panterę.
Nie, nie, ja jadę do lewej strony.
Ty, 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 ty.
Dostanę ze środka, jak myślisz?
Mogę tego Udeza porobić, ale tu muszę kruka bronić. Patrz, kruku, bronię cię teraz.
No dobrze, tam już jest, tam jest fajny damage, a ja tu panterkę zaraz porobię. Benny, patrzy na panterkę?
Nie. Ja patrzę na środek.
Patrz tu kurwa na panterę śmiecia. Ty nie patrz, że... No po mnie, kurwa po mnie. Gdzieś Benny masz bicie w chuj, dwa czołgi ci wyjechały. Bij co chcesz.
No biłem. Magazynek mi się skończył po czterech pociskach.
Czyli zrobiłeś tysiąc pięćset.
tysiąc dwieście, bo dwa nie weszły.
No, aha.
O kurwa, ta do mnie przyjadą. Muszę pod te deki grać. Nie, nie, Benny, tam w tych krzakach dobrze jak stałeś. Bo jak mi na dupę wjadą, to se zrobisz free damage i przeżyjesz. Oni na pewno tu się kłócili. A ja sobie zrobię tak. Widzisz? Są. Są! Kurde, agenci.
Ty, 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 ty.
Kurde, tam czerwonego biją, ale mnie to boli, że tam mnie nie ma. W sumie ja dużo H P mam, co? Ops. Benny będzie miał bicie tutaj? Bencio, wariacie.
Czekaj, ładuję. Mam dwa pociski tylko.
I staranika! <laughs> Kruku, widziałeś to? Dał się staranować. Nie, nie pomaga, ja sobie dam radę.
No, gościu przebija. O, Arta, już masz minut.
O, Arta. Dobra, Benny. Tak średnio bym powiedział. Jak mi nie polosuje. To jest kurwa bot, nie polosuje. O, polosowało.
Kurwa, wyjechałem ci pomóc, to mnie wyjebali.
Kurde, udes. Kamperski.
Dawaj specjalistę. Ty śmieciu czerwony, jebany kurwa, pięćdziesiąt W N a zajebane.
Kurwa mi... Potrze... Kurwa, ten frag był mi potrzebny, kurwa, trochę.
Ja.
Ten co żeś upierdolił.
No mi też dwa.
Masz cztery, kurwa, do specjalisty dwóch ci brakuje.
Kur... No, <laughs> a tobie? No tobie więcej.
No tak, ale ja mam trzy fragi zrobić w misji.
Oni się... Prototyp się wyjebał. Zobacz naszego prototypa.
A, Benny ma trzy fragi zrobić, to dawaj Benny, pod ciebie jedziemy. Ten następny robi pod Benego. My bijemy, a Ben tylko dobija. Tylko mówimy, że Benny bij.
Wiesz, że w tym czołgu to nie jest łatwo uderzyć, żeby przebić, nie?
No ale my się stawimy sto hapsa, to będziesz bił, nie?
Elo Matinine wariacie.
No czym nie zrobić kurwa trzy fragi, jak nie magazynowcem? Benny. Dobijaj po prostu.
Co?
Goldzik i dobijaj.
No chciałem teraz dobić, to jajko wyjebał tego.
No ja bym padł, jakbym nie dobił.
Ale to jajko chyba nie wiedział, że masz misję. Nie wiem. Jajko ma teraz ma zabić trzech, masz to...
Ja mam sześciu zabić.
No ale to chyba...
Dostał jakiś medal?
Ja dostałem.
Snajpera dostał ham.
Ja zostałem czołgista snajper.
No, snajper.
Słuchaj, teraz mu pomagamy, to by pomogliśmy, dobra? No Tomek, bądź uczciwy.
<laughs> Kurwa jajko, prawie tyle co ty żem wyjebał. Widzisz, trzeba było jechać ze mną, a nie.
To by tamta strona kruka padła. Żebyś padł szybciej.
Ale pak kurwa, czternaście strzałów, trzynaście, tylko jedenaście z penetracją.
Ale ja więcej expa dostałem, to nie wiem czemu więcej expa dostałem.
Bo ty bliżej strzelałeś do czołgów, a ja mam czołgista snajper, znaczy dzieliłem się expem.
No, snajper. Jakby to Tiger powiedział, snajpera się bawi. Dobra, kruku Benny, dawaj.
Poczekaj, czekaj, czekaj, a chuj.
O Jezus Maria, i co jest? Co jest? Co się stało?
Poczekaj, ja muszę, bo ja zamiast ten... Zamiast gaśnicy dałem tutaj e, dwie naprawiaczki. Dobra.
Ech, Benny, Benny. Cypis. O kurwa, dwa tysiące szesnasty.
Poprzeczkę jako artyście, a wam jako słuchaczom. I nieważne co kto tym razem powie,
Moja ostatnia, panowie.
Tak?
Rychu Peja był, jest stylowym gnojem.
To moja też.
No bo idę się pobawić z córką.
Jakie życie, taki rap, okej, to tylko muza.
Muszę ci w nagrodę przybiliśmy i uszy i wiesz, płakała i to to.
Niech wszystkich tych fałszywych mój styl życia gnoja wkurza. Jak u każdego burza w mózgu, czas na new school.
Nie wchodź tam, już idę do ciebie.
Reprezentuję hip-hop od zawsze, na tym wózku.
O, dychu.
Jadę pod prąd, jebać modę, bracie, siostro.
Skoczka nie ma.
Dzięki prawdziwym, za prawdziwą dłoń pomocną.
To jajko, z kim ty będziesz grał?
Krytyk powie o mnie artystyczna prowokacja. Nic o mnie nie wiedząc, P do N wjeżdżam z laczka. Moja afirmacja stylu życia nie zachwyca. To mój rap, mój styl, mój głos, moja ulica. Styl życia gnoja, gnoja życia styl. Czytaj życie, ostro dojeżdża, to tylko rap, mówaj.
Dobrze, że chociaż ten klanowy tatuaż mam, chciałem powiedzieć. Kom- kamuflaż jest.
No,
I można go na wszystkie czołgi używać. <laughs> A to jakoś klan ustala, jaki to jest ten, czy po prostu jest taki, bo jest?
nie, to musiałeś być w pierwszej pięćdziesiątce czy setce. No, my byliśmy w pierwszej setce. Zanim poszli na kampanię, nie? A teraz mamy dwieście pięćdziesiąt któreś miejsce. No i ci to są dobrzy gracze, wrócą, to zobaczcie, jaka to jest rzeźnia.
Nie, wy, zobaczysz, wypierdolą mnie za czołgi.
No nie, no ja wieczorami też nie gram na przykład. O, zajebał mi mój. Pa, niebieski standard. Kto go będzie bił? O, Progetto. Po mnie! O kurwa!
Kurwa. Chuj. Skorpion tam jest jeszcze.
Tam jest wszystko. Nie, nie wierzę, jako tam jest wszystko.
Ja nie wyjeżdżam. Kru Arta. A, myślałem, że do, do mnie mówisz.
O, jeb, standard B, którego nie... Jeb, standard B. I jeb, standard B, którego nie widzę. Nie wierzę.
A ja ładuję jeszcze.
A to jest ostatnia moja bitwa. Dziękuję za grę, panowie. Benny, dzięki.
Ja też ci dziękuję.
I Tomek, dzięki. Jajko.
No, elo. Skupiony jestem.
Jak coś, ja zawsze jestem rano czy coś.
Emil, uważaj. Kurde, a nie wjechałem.
Ja tu nic nie przebijam, kurwa. Nawet to, co było tam, dół pokazało tak ładnie. Ta obiekt czterysta trzydzieści, to kurwa nie przebiłem tego. I chuj, już po mnie.
User disconnected from your channel.
Ale się tu wyjebaliśmy.
No zrejpili nas, nie?
No nie no, bez przesady, no gdzie my pojechaliśmy?
No zobacz, kurwa, jak nas zjechali, nie?
Na dziesiątkach.
Dobra, ja mam dosyć tego lywa.
Ja już też mam na dzisiaj dosyć gry. Idę, spierdalam się umyć.
Ja zobaczę na dziesiątkę, co, co się da zrobić. No idź, idź się umyj pod rynną. Póki pada. Ten live to taki jest, kurde, jedna bitwa topka to wyjdzie, druga otwarta, nic nie zrobisz.
No, dobra, spadam. Do jutra, jak coś jajko.
No elo.